Mamy wyliczyć wyrazy od A dwa do A pięć, ile liczb dodatnich jest spośród dziesięciu początkowych wyrazów tego ciągu. W takim razie w podpunkcie A nasze A jeden jest równe pięć i musimy obliczyć kolejne. Będziemy mieli A dwa i to jest równe dwa A jeden dodać dziesięć, czyli będziemy mieli dwa razy minus pięć dodać dziesięć, to jest równe minus dziesięć dodać dziesięć, czyli będziemy mieli zero. A trzy jest równe dwa razy A jeden dodać dziesięć, dwa razy zero dodać dziesięć, czyli będziemy mieli dziesięć. A cztery jest równe dwa razy nasze A jeden, czyli jakby ten poprzedni wyraz, tak? Czyli nasze A trzy tak naprawdę, dodać dziesięć, czyli będziemy mieli dwa razy poprzedni wyraz, czyli będziemy mieli dziesiątkę, dodać dziesięć, jest równe dwadzieścia plus dziesięć, czyli mamy trzydzieści. A pięć jest równe, możemy zapisać dwa razy nasze A cztery, dodać dziesięć, jest równe dwa razy A cztery to było trzydzieści, dodać dziesięć, będziemy mieli sześćdziesiąt plus dziesięć, czyli siedemdziesiąt. W takim razie, jeżeli oni nas pytają, ile liczb dodatnich jest spośród dziesięciu początkowych wyrazów tego ciągu, czyli w takim razie możemy powiedzieć, że wśród dziesięciu początkowych wyrazów tego ciągu jest osiem liczb dodatnich. W podpunkcie B nasze A jeden jest równe sześć. Musimy policzyć kolejne wyrazy, czyli nasze A dwa to będzie A jeden odjąć dwa do potęgi pierwszej, czyli sześć odjąć dwa jest równe cztery. A trzy to jest A dwa odjąć dwa do drugiej, czyli będziemy mieli cztery odjąć cztery, no to to jest zero. A cztery jest równe A trzy odjąć dwa do potęgi trzeciej, czyli zero odjąć osiem jest minus osiem. I A pięć jest równe A cztery minus dwa do potęgi czwartej, minus osiem odjąć dwa do potęgi czwartej to jest szesnaście, czyli będziemy mieli minus dwadzieścia cztery. Spośród dziesięciu początkowych wyrazów tego ciągu są dwie liczby dodatnie. W podpunkcie C A jeden jest równe jeden, A dwa będzie równe A jeden dodać minus dwa do potęgi pierwszej. jeden odjąć dwa mamy minus jeden. A trzy to jest A dwa dodać minus dwa do potęgi drugiej, czyli minus jeden dodać cztery jest równe trzy.
A cztery jest równe A trzy dodać minus dwa do potęgi trzeciej. To jest równe trzy odjąć osiem, czyli mamy minus pięć. A pięć jest równe A cztery dodać minus dwa do potęgi czwartej. To jest równe minus pięć dodać szesnaście, czyli mamy jedenaście. I tutaj możemy zauważyć, że jest tylko pięć liczb dodatnich. W podpunkcie D A jeden jest równe zero, A dwa będzie równe A jeden dodać jeden minus jeden do potęgi drugiej, czyli mamy zero dodać zero do potęgi drugiej, no to i tak wychodzi nam zero. A trzy to jest A dwa dodać dwa minus jeden do drugiej, czyli będziemy mieli zero dodać jeden do potęgi drugiej, no to mamy jedynkę. A cztery jest równe A trzy dodać trzy minus jeden do potęgi drugiej, to jest równe jeden dodać dwa do potęgi drugiej, czyli mamy jeden plus cztery, no to pięć. I A pięć jest równe A cztery dodać cztery minus jeden do potęgi drugiej. A cztery to było pięć, dodać cztery minus jeden trzy do potęgi drugiej, pięć dodać dziewięć mamy czternaście. No i tutaj możemy zauważyć, że wśród dziesięciu początkowych wyrazów ciągu jest osiem liczb dodatnich. W podpunkcie E A jeden jest równe minus jedna druga, A dwa to będzie A jeden dodać jedna druga do potęgi drugiej, czyli będziemy mieli minus jedna druga dodać jedna druga do potęgi drugiej, no to mamy zero. A trzy to jest A dwa dodać jedna druga do potęgi drugiej, czyli będziemy mieli zero dodać jedna druga do potęgi drugiej, no to mamy jedną drugą do potęgi drugiej, czyli to będzie jedna czwarta. A cztery to jest A trzy dodać jedna druga do drugiej, A trzy wyszło nam jedna czwarta, dodać jedna druga do drugiej, to jest równe jedna czwarta, dodać dwie czwarte do potęgi drugiej, czyli będziemy mieli trzy czwarte do potęgi drugiej, zatem dziewięć szesnastych. A pięć jest równe A cztery dodać jedna druga do drugiej, czyli jest to dziewięć szesnastych dodać jedna druga do drugiej. Sprowadzamy do wspólnych mianowników. Pierwszy ułamek przepisujemy, drugi musimy pomnożyć, żebyśmy miał w mianowniku szesnaście. To będzie osiem szesnastych do potęgi drugiej. To jest równe siedemnaście szesnastych do drugiej, czyli mamy dwieście osiemdziesiąt dziewięć przez dwieście pięćdziesiąt sześć. Tutaj możemy zauważyć, że wśród liczb dziesięciu początkowych wyrazów tego ciągu jest osiem liczb dodatnich. No i został nam podpunkt F. A jeden jest równe pierwiastek z dwóch, a dwa w takim razie to jest jeden razy a jeden do drugiej odjąć jeden, czyli będziemy mieli jeden razy pierwiastek z dwóch do potęgi drugiej odjąć jeden, dwa odjąć jeden jest równe jeden, a trzy dwa razy a dwa do potęgi drugiej odjąć jeden, czyli dwa razy jeden do drugiej odjąć jeden, dwa minus jeden to będzie jeden. A cztery to będziemy mieli trzy razy a trzy do potęgi drugiej odjąć jeden. To jest równe trzy razy jeden odjąć jeden, czyli mamy trzy odjąć jeden, mamy dwa. I a pięć to jest cztery razy a cztery do potęgi drugiej odjąć jeden. To jest równe cztery razy cztery odjąć jeden, mamy szesnaście odjąć jeden, czyli piętnaście.